Cześć! Witajcie na drugim filmie. Tak jak obiecałam, zaczynamy zabawę z embossingiem. Potrzebna nam będzie stempelek. I tu na przykład mam takie piękne stempelki. Weźmiemy sobie jeden. Wow, wkleimy. Potrzebna nam będzie podkładeczka. Ja mam tylko takie małe. Póki co nie dorobiłam się większych, ale wystarczające do moich potrzeb póki co. Teraz potrzebny nam będzie tusz do embossingu. Mocno sobie nakładam ten tusz na nasz stempelek. Zamykam, żeby nie wysychał. No i teraz trzeba pięknie odbić. Tu sobie pomogę palcem. Opsa. No dobra, coś nam się odbiło i weźmiemy na przykład, zasypiemy to różowym pudrem. Sypiemy tego pudru grubo. Specjalnie podłożyłam kartkę pod spód, żebym mogła później zebrać cały ten puder z powrotem do pojemniczka. Teraz jeszcze potrząsamy kartką, żeby ten puder dostał się w każdy zakamarek naszego stempelka. Otrzepujemy. Chyba nie dotknęłam, już myślałam, że dotknęłam palcem. Opsa. No ja już widzę, że to będzie po prostu niesamowite, coś mi się wydaje. E, dotknęłam. Moja wina. Dobra, teraz zbieramy to, co zostało. Wsypujemy z powrotem do pojemniczka. Uwaga, że trzeba zakręcić, odstawić gdzieś dalej, żeby nam nagrzewnica, no cóż, nie roztopiła tego pudru. No i teraz bierzemy nagrzewnicę i lecimy.
Ja już widzę, jak mi się to roztapia. Dosłownie na oczach mi się roztapia. Opsa. Przecudnie. Przecudnie. Prześlicznie. Tworzy taką jedną warstwę. No jest po prostu przecudne, tak? Jest takie roztopione. Efekt takiego szkła. Czasami taki papier jest, na przykład Santoro, z takimi właśnie dodatkami. Przecudnie wygląda ten papier. A tutaj ten mój stempelek też wygląda po prostu bajecznie, tak? Bajecznie. Podoba mi się taki efekt. Myślę, że zaraz to wykorzystam w albumie, który właśnie skończyłam. No, prawie skończyłam, skoro jeszcze coś mogę tam dodać. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Pa!